Cześć, witam Cię w serii Rebranding Uporządkowany, w której opowiadam o tym, jak można podejść właśnie do brandingu bardziej strategicznie. Cały czas pozostajemy na etapie zbierania informacji. Mamy już omówione dwie perspektywy organizacji i biznesu, także klientów i konsumentów, a dzisiaj opowiem o tym, jak złapać perspektywę kategorii i otoczenia rynkowego. Spojrzenie z perspektywy kategorii i otoczenia polega przede wszystkim na analizie właśnie marki, kategorii i otoczenia. I tutaj nam zależy na tym, żeby przede wszystkim zrozumieć, jak się komunikuje branża, jak się komunikuje otoczenie, zarówno od strony wizualnej, jak i werbalnej. Chcemy też zorientować się, jakie są schematy pozycjonowania, ale też gdzie my jesteśmy właśnie w relacji do otoczenia, bo to nam pozwoli potem zrozumieć, czy my tam mamy jakąś okazję, żeby się właśnie pozycjonować w jakiś unikalny sposób. Bardzo ważne jest, żeby na tym etapie przeanalizować nie tylko naszą bezpośrednią konkurencję, ale też szerzej otoczenie. Także musimy wiedzieć, kto tą bezpośrednią konkurencją jest, ale też kto jest najważniejszym graczem właśnie w sektorze naszym, ale też w jego szerszym otoczeniu. Tutaj też przydaje się zrobienie researchu, żeby zobaczyć, jakie są na przykład najważniejsze eventy branżowe, czy jakie są ważne imprezy, na których wszyscy w zasadzie bywają. Do przygotowania tego typu analizy potrzebna nam jest lista firm, które chcemy wytypować właśnie pod kątem takiego badania. No i takim punktem startowym jest przede wszystkim lista od klienta. My mamy taki własny szablon, który wysyłamy do klienta, oni go wypełniają właśnie z firmami w różnych obszarach. Tak? To są firmy i konkurencyjne, też firmy, które właśnie występują dalej w otoczeniu, ale nie są bezpośrednio ich konkurencją i klient może sobie wypełnić te dokumenty. My też robimy sobie oczywiście dodatkowy research właśnie w internecie, żeby się zorientować, czy klient tam czegoś nie pominął, bo czasem warto sobie zobaczyć na przykład na jakieś benchmarki z zagranicy, których klient po prostu może nie znać. Bardzo fajnie na tym etapie też sprawdza się ChatGPT, który pozwala nam podrzucić jakieś takie ciekawe marki, o których w ogóle byśmy nie pomyśleli, a właśnie mogą być fajnym benchmarkiem do badania. Tak wygląda ten przykład szablonu dokumentu, który wysyłamy do klienta. No właśnie on sobie może tutaj wypełnić odpowiednie obszary, tak, wypełnić sobie najważniejszych graczy właśnie w sektorze, ale też tych mniej ważnych graczy. No i poza tym, że wymieniamy firmy w sektorze, to też ma kilka innych sekcji ten dokument, który pozwala właśnie złapać trochę szerszy punkt widzenia, nie tylko na bezpośrednią konkurencję. Jeśli chodzi o takie praktyczne podejście właśnie do analizy marki, kategorii otoczenia, to ja tutaj sobie stworzyłem takie wewnętrzne narzędzie, które nazwałem 5 poziomów dojrzałości brandingowej. I to jest w zasadzie taki framework oceny różnych obszarów brandingu. Żeby sobie taką analizę wykonać, no musimy przede wszystkim zajrzeć w różne punkty styku marki z klientem, czyli na stronę internetową, w social media, nie wiem, na targi, tak, w sklepy, wszędzie, gdzie marka w jakiś sposób występuje i pokazuje się klientowi. No i na tym etapie musimy po prostu zebrać dużo materiałów, porobić dużo zrzutów ekranu, nie wiem, pozapisywać hasła, teksty, ale też zapisać sobie jakiś ciekawy content, który znajdziemy. Ja standardowo na tym etapie na przykład zawsze zapisuję ciekawe strony internetowe, jakieś wideo wizerunkowe czy produktowe, jakieś case study, takie fajne elementy, które widzę, że są dobrze zrobione, a mogą dla nas w przyszłości posłużyć jako właśnie ciekawy benchmark. I w praktyce ja sobie te wszystkie materiały grupuję, robiąc taki szerszy research. Wrzucam sobie to wszystko na board na InVision, żeby właśnie mieć tam te wszystkie screeny i materiały w jednym miejscu, pogrupowane właśnie na firmy. A później finalnie wybieram sobie z tych materiałów, które znalazłem, takie grafiki, które będą oddawały esencję i pokazuję je na jednym slajdzie klientowi. Ważne, że ja na tym etapie wybieram firmy, które pomogą mi właśnie w klienta głowie narysować obraz, jak ta kategoria i otoczenie wygląda. Tak? Więc tam nie analizujemy wszystkich firm, tylko te, które rzeczywiście pozwolą nam w jakiś sposób pokazać, jak to otoczenie wygląda. Ten framework oceny przez pryzmat właśnie poziomów dojrzałości brandingowej polega na ocenie każdej marki przez pryzmat 6 kryteriów. Tak w skrócie pozwalają nam one ocenić, czy działania marki, takie brandingowe, są prowadzone bardzo świadomie. I zaczynamy od patrzenia na wyróżniające się asety marki. Czy marka ma coś poza na przykład logo i kolorystyką, czy jest tam jakiś motyw przewodni, na przykład graficzny, coś, co jest tylko jej i jest jej jakimś tam unikalnym asetem. Kolejne kryterium dotyczy identyfikacji wizualnej. Tutaj patrzymy, czy po prostu jest jakiś poukładany system identyfikacji wizualnej. Staram się też ocenić komunikację marki. Czy ta komunikacja ma jakiś punkt wspólny, tak? Patrzymy na hasła, na storytelling i jak ta komunikacja jest prowadzona w różnych kanałach. Oczywiście badamy też spójność, tak? Bo dobre marki starają się zachować spójność we wszystkich kanałach komunikacji. Tu przede wszystkim patrzymy na komunikację zarówno wizualną, ale też werbalną. Kolejnym kryterium jest jakość realizacji. Tutaj patrzymy na to, jak są na przykład jakościowo wykonane materiały, jak dobre są zdjęcia. Patrzymy, czy to wszystko po prostu jest dobrej jakości. I ostatnie kryterium dotyczy treści. Patrzymy na to, jak firma się komunikuje w różnych kanałach, jak dużo treści tej tworzy, czy ta strategia treści jest rzeczywiście przemyślana i kierowana w odpowiednie miejsca. W praktyce podczas prezentacji wyników takiej analizy staram się na jednym screenie pokazać właśnie esencję wizualną tego, jak się marka komunikuje, plus do tego pokazuję tam właśnie wszystkie te 6 kryteriów, które są ocenione w skali od 1 do 3. Ja tutaj używam gwiazdek, także każda z tych marek po prostu punktuje w zależności od tego, jak dobrze się komunikuje w każdym z tych kryterium. Do tego dodaję też jakiś swój osobisty komentarz związany z tym, jak ta firma wygląda.
I tutaj mamy przykład analizy marek z branży rolniczej. No, w każdej branży są takie firmy, które są na pierwszym poziomie, tak? Mają trochę taki mocno przestarzały wizerunek, w tym wypadku trochę infantylny. No, rzeczywiście ta firma wygląda trochę jak z poprzedniej dekady. No, poza tym bardzo słabo punktuje we wszystkich kryteriach, tak? Ma w zasadzie logo i kolorystykę, to jest jedyny główny asset, tak? Nie ma tu systemu identyfikacji wizualnej, nie ma tu jakiejś komunikacji, brakuje tutaj spójności, tak? Jakość realizacji też jest kiepska, tworzy trochę treści w mediach społecznościowych, no ale to wszystko jest bardzo, bardzo mało. Tak? Idąc w górę w kolejne poziomy dojrzałości brandingowej, no tutaj już widzimy, że kolejna firma coś tam próbuje robić, ale temu wszystkiemu też brakuje jakości. Tutaj się już widać jakieś tam elementy spójności, widać jakieś elementy systemu komunikacji, identyfikacji wizualnej, szczególnie w mediach społecznościowych, tak? Widać też, że troszkę treści produkują. No idąc wyżej, widać, że te firmy zaczynają się komunikować trochę lepiej. Wizualnie też ta firma wygląda trochę bardziej świeżo, ma trochę więcej spójności, widać też lepszą jakość realizacji. Tutaj jakby wyróżnia się tym przede wszystkim, że tworzy bardzo dużo treści w różnych kanałach. No ale im idziemy wyżej, tym widać, że te firmy komunikują się jakoś bardziej unikalnie, jakoś bardziej wyraziście. Tutaj przykład właśnie niemieckiej firmy Deutz-Fahr, która ma bardzo wyrazisty, bardzo technologiczny, taki bardzo futurystyczny i dynamiczny kierunek wizualny. No i ma bardzo wyraźne asety, tak, bardzo mocno punktuje, jeśli chodzi o identyfikację wizualną. Komunikacja też jest niezła, ale tak, też ma wysoką spójność, wysoką jakość, także tu znalazła się na czwartym poziomie. No i w praktyce my tych firm analizujemy tak średnio około 20, żeby to nam pozwoliło stworzyć właśnie jakiś taki szerokie spektrum tego, jak się komunikuje ich konkurencja, ale też jak się komunikują firmy w otoczeniu. Przy okazji patrzymy też na przykład na to, jak się firmy komunikują w mediach społecznościowych, żeby zobaczyć, czy mamy tam jakiś sposób na to, żeby się ciekawie zaprezentować. Wartością takiej dogłębnej analizy jest to, że my na podstawie niej możemy wyciągać potem dodatkowe wnioski. Jednym z takich ciekawych narzędzi jest to, że staram się wyłapać podczas takiej analizy metody przewodnie, które się pojawiają w komunikacji wizualnej. Tak? Czyli przede wszystkim staram się zrozumieć, jakiej stylistyki, jakich środków przekazu używa branża, tak? Jakie schematy się często powtarzają, czego jest dużo, a czego jest mało na przykład w danej branży. I tu na przykładzie branży rolniczej, no oczywiście dominująca zieleń, która się pojawia w zasadzie wszędzie, u wszystkich firm. Więc tutaj też to było jedno z wyzwań tego projektu, żeby znaleźć taki kolor zielony, jeśli chcielibyśmy zostać przy kolorze zielonym, który pozwoli nam na zachowanie jakiejś unikalności. No i tutaj widzimy przykłady firmy na przykład FarmTech czy Lidea, które poszły albo w bardziej ciemny kolor, albo w bardziej jaskrawy, dzięki temu zachowały jakiś tam poziom unikalności kolorystycznej.
Tutaj przykład z innej branży energii odnawialnej, gdzie pojawił się taki motyw przewodni skojarzeń ekologicznych. Tak? Firmy po prostu chciały być postrzegane jako ekologiczne, no i używały różnych form przekazu, żeby ten efekt osiągnąć. Tak? Mogły pokazywać piękno przyrody albo jakąś wyrazistą zieleń, albo pokazywać też ludzi, którzy gdzieś tam z tą naturą w jakiś sposób obcują, pokazując też dużo przestrzeni. Jeszcze inny przykład z branży energetyki przemysłowej. Firma, która działa w takiej branży mocno technologicznej, więc siłą rzeczy takie skojarzenia mocno techniczne, mocno technologiczne, przede wszystkim oparte na stylizacjach zdjęć, które są właśnie takie albo bardziej techniczne, albo bardziej nowoczesne, albo bardziej cyfrowe, coś, co jest takie trochę może high-techowe, tak. I dalej przykład z tej samej branży skojarzeń takich bardziej high-endowych, bardziej premium. I tutaj akurat to był ciekawy insight z badania, bo ten kierunek komunikacji wizualnej, taki bardziej high-endowy, nie był za bardzo używany w tej branży, więc my mogliśmy go wykorzystać potencjalnie jako taki kierunek, żeby się pokazać właśnie jako taka firma bardziej premium. Kolejną wartością robienia takiej dogłębnej analizy jest to, że my możemy sobie wyłapać, jakie motywy kolorystyczne są w branży, przede wszystkim, które kolory dominują, a jeśli my byśmy chcieli się jakoś wyróżnić kolorystycznie, no to gdzie mamy okazję do wyróżnienia, tak? I w praktyce po prostu wrzucamy sobie te wszystkie nasze marki na koło kolorów, ale zwracamy uwagę na to, jaki kod kolorystyczny ma marka, a nie jaki kolor ma logo. No tutaj widać, że branża na przykład rolnicza bardzo mocno stoi zielenią. Branże technologiczne bardzo często są bardzo mocno okupowane w kolorach niebieskich. Podczas analizy otoczenia staram się też bardzo mocno zwrócić uwagę na to, jak się komunikują konkretne marki, żeby zobaczyć, czy te pozycjonowania są tam świadome i jakie pozycje są już zajęte. Więc patrzę na to, jakim językiem właśnie się komunikują marki, co mówią, tak, czego jest dużo, czego brakuje. No i w praktyce są takie trzy grupy pozycjonowania. Tak? Firmy się mogą pozycjonować przez obietnicę wartości, czyli obiecują coś, dostarczenie jakiejś wartości swoim klientom. Mogą się też pozycjonować przez atrybut oferty, czyli ich element oferty jest dla nich ważny w jakiś sposób i chcą go po prostu podkreślić w samym pozycjonowaniu. Ale są też firmy, które się pozycjonują bardziej aspiracyjnie, na przykład przez swoją misję czy wizję. I wracając do naszego przykładu firm z branży rolniczej, mamy tu pozycjonowanie przez obietnicę wartości. No i są dwie firmy, które w tym obszarze właśnie działają. Jedna mówi, że sprzedaje wysokie plony, a druga mówi, że jest doradcą wysokich plonów. Tak? I to jest obietnica właśnie wartości dostarczenia wysokich plonów. Jeśli chodzi o pozycjonowanie przez atrybuty oferty, to ja zauważyłem, że ono jest często wykorzystywane, ale w taki sposób, który To powoduje, że te pozycjonowania są bardzo generyczne. Tak jak tutaj mam takie przykłady haseł kompetencje w rolnictwie, czy partner i doradztwa w rolnictwie, czy rolnictwo w wersji pro, tak? To jest pewnie jakiś element ich oferty właśnie mówiący o tym, że mają kompetencje, czy że są partnerem, ale to pozycjonowanie nie jest jakieś takie specjalnie wyróżniające. A można to zrobić rzeczywiście dużo ciekawiej. Jeśli chodzi o pozycjonowanie przez aspiracje, no tutaj pozycjonowanie skupia się przede wszystkim bardziej na jakimś elemencie misji czy wizji. Jako przykłady mamy na przykład Cargill Helping World Thrive lub Corteva Together We Grow. Takie hasła bardziej misyjne. Dzięki temu, że zrobiliśmy sobie właśnie taką szerszą analizę różnych czynników, jak się te firmy komunikują, to możemy sobie zobaczyć, jak my wypadamy w relacji do otoczenia, tak? Przede wszystkim możemy stworzyć matryce pozycjonowania, które pozwolą nam zrozumieć właśnie, na jakim poziomie dojrzałości my jesteśmy w stosunku do naszego otoczenia, ale też możemy sprawdzić, jak my się pozycjonujemy względem jakichś ważnych cech czy atrybutów, które są istotne w danej kategorii. No i tutaj mamy takie przykłady matryc, na przykład jednowymiarowe, gdzie po jednej stronie możemy mieć marki bardziej funkcjonalne, a po drugiej marki bardziej emocjonalne, tak? Albo marki bardziej klasyczne, albo bardziej futurystyczne, tak? Albo budżetowe, albo luksusowe. I takich kryteriów możemy sobie ustalić kilka i na podstawie nich właśnie stworzyć matrycę pozycjonowania, że pokazując, po której stronie my aktualnie jesteśmy, a po której chcielibyśmy być. I to jest takie fajne narzędzie do rozmowy właśnie z klientem. Takie matryce dają nam też właśnie możliwość zobaczenia, gdzie mamy okazję do wykorzystania i właśnie w którą stronę moglibyśmy się przesunąć, żeby poszukać trochę unikalności dla naszej marki. I takim przykładem dwuwymiarowej matrycy pozycjonowania, którą bardzo lubię, jest matryca pozycjonowania postrzegania bardziej wizualnego, czyli mamy dwie osie, poziomą i pionową. Na osi pionowej na dole będziemy mieli marki, które są bardziej stonowane, na górze będziemy mieli marki, które są bardziej wyraziste, a na osi poziomej po lewej będziemy mieli marki, które są bardziej przestarzałe, bliżej środka marki bardziej nowoczesne, a po prawej stronie marki bardziej futurystyczne. No i jak już sobie zrobiliśmy tą analizę, to jesteśmy w stanie te wszystkie nasze marki z otoczenia wrzucić gdzieś tutaj na ten wykres. No i mamy po lewej stronie przykład Flory, tak, mocno przestarzała marka, która nie jest ani wyrazista, ani stonowana. Po prawej stronie mamy Deutz-Fahr, który jest bardzo wyrazisty i bardzo, bardzo futurystyczny. I mamy naszego klienta, który gdzieś tam jest skupiony w sieci takich dosyć podobnych marek, więc no wymaga tutaj jakiegoś repozycjonowania wizualnego, żeby trochę wyskoczyć i poszukać jakiejś unikalnej pozycji, czyli moglibyśmy pójść w kierunku właśnie bardziej nowoczesnym, bardziej futurystycznym, albo bardziej wyrazistym, albo bardziej stonowanym, żeby poszukać właśnie jakiejś unikalnej pozycji stricte wizualnej.
Matryca poziomu dojrzałości brandingowej, jakości realizacji pomaga też klientowi zrozumieć, gdzie on aktualnie jest, jak dużo pracy jeszcze przed nimi. Więc mamy tutaj dwie osie. Na osi pionowej mamy jakość realizacji, czyli im wyżej firma jest, tym ma lepszą jakość realizacji, a na osi poziomej mamy kolejne poziomy dojrzałości brandingowej. I tu mamy przykład matrycy pozycjonowania dla klienta z branży energetyki przemysłowej, który do tej pory był na pierwszym poziomie z przeciętną jakością realizacji i w wyniku jakby współpracy z nami, rebrandingu, chcieliśmy przeskoczyć na poziom trzeci i na wysoką jakość realizacji. I to był pierwszy etap tego całego procesu. A drugim etapem było już wypracowanie u nich wewnętrznie działu marketingu, który zacznie tworzyć więcej materiałów, żeby mogli przeskoczyć na czwarty poziom dojrzałości brandingowej. Więc tak podsumowując, patrzenie z perspektywy kategorii i otoczenia sprowadza się do tego, że musimy właśnie dokładnie przeanalizować markę i wszystkie firmy, które pozwolą nam pokazać właśnie, jak wygląda kategoria otoczenie. Dzięki temu możemy wyciągnąć motywy przewodnie w komunikacji wizualnej, zobaczyć, jak wygląda kolorystyka, zrozumieć, jak się marki pozycjonują, no i wykorzystać matrycę pozycjonowania, żeby poszukać dla nas jakichś ciekawych okazji do wyróżnienia i budowania unikalnej pozycji. Cała ta robota z analizy trafia właśnie do raportu z podsumowaniem i z rekomendacjami, no bo dzięki temu jesteśmy w stanie stworzyć fundament strategii. Ta analiza otoczenia bardzo fajnie wypełnia luki w wiedzy klienta, bo oni często po prostu nie wiedzą, jak się marki komunikują. No i dzięki temu my też jesteśmy w stanie wspólnie z klientem zbudować takie pełne zrozumienie. No i siłą rzeczy budujemy od samego początku bardzo mocno pozycję eksperta w ich głowach. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do subskrypcji tam, gdzie słuchasz podcastów. Możesz mnie też śledzić na Facebooku lub na LinkedInie, bo tam jestem najbardziej aktywny. Cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku.